Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Dla mnie, to tańczysz teraz dla mnie. Wyglądasz idealnie, gdy tańczysz tylko dla mnie. Oj, tak ładnie, ładnie, bujaj się tak ładnie.
Dzień dobry, mamy testy, mamy trzy wkrętarki, klucze udarowe, udarowe, wszystko udarowe. I tak, mamy osiemset pięćdziesiąt, która ma newtonometrów. Tutaj mam taką kurwa zagwozdkę, bo jedna strona podaje, że jest osiem, dwieście osiem, druga dwieście pięć, czyli możemy przyjąć, że ma dwieście sześć, ni to kurwa osiem, ni to kurwa pięć. Ten wariat ma ich aż dwieście osiemdziesiąt dwa, a ten ma czterysta sześć, przy odkręcaniu ma nawet sześćset dziesięć. Niestety nie mogłem kurwa dopasować, męczyłem się prawie pół godziny, żeby z tego zestawu skomponować jeszcze coś na te śruby. Niestety nie udało się, trzeba będzie dokupić. Czyli mamy dwie końcówki na te śruby, to są mansony, oczywiście one wchodzą w drewno, już teraz zrobimy taką wzmiankę, dlatego że na pierwszym teście się troszeczkę spierałem z chłopakiem i mówiłem, że nie. Tutaj mamy wykres, także przepraszam, oczywiście przeprosiłem go też tam w komentarzach za mój błąd. Wchodzą w drewno, będziemy je wkręcać w drewno, także mamy trzy i mamy tylko takie dwa wariaty długie, jak widzicie, jeden jest troszeczkę już zużyty, bo on walił ścianę, jest z mojej ściany tej płaczu, drugi jest nowy i akurat mamy dwie, znaczy no chcę po prostu te przetestować, które by były fajniejsze. E, a nie, teraz możemy więcej. Dobra, kręcimy. Kręcimy, e, minuta dwadzieścia cztery. Spróbuję się wyrobić w mniej więcej dziesięciu minutach. Poczekajcie. Aha, co do baterii, żeby było mniej więcej ok. Wszystkie są naładowane, tu jest pod słońce, to nie będzie widać. Tu mamy piąteczki, nowe naładowane, a tu mamy szósteczkę, czyli to będzie takie adekwatne, bo to są niby nowe i to kurwa zamienia stare i takie inne. Pierwszy będzie osiemset pięćdziesiąt i będziemy wkręcać te wkręty. siedem i pół, sto pięćdziesiąt, tak? Na trójkę, na trójkę wszystko jest, jest. Oczywiście mamy sosenki. Czekaj, bo to kurwa ostre. Reszta spadła. Dobra, to będziemy tutaj. No znowu dziury na siłownię przyjechała. Znowu się kurwa robić nie da. Następna. E, aha, tutaj trzeba przełączyć już, tak? O tym opowiemy gdzieś tam, gdzieś tam osobno. Nigdy nie była włączona na trójce. Takie wkręciki sobie tylko wkręciłem. Czyli dajemy na pełnej piździe. A może na jedynce spróbujemy?
Oj, męczy się, bo ona ma tylko sto osiemdziesiąt chyba coś na jedynce. Na dwójce ma dwieście czterdzieści dwa. No dopchało to, czyli by poszło. No i przełączymy sobie to na trójkę, żebym bita. Ja pierdolę. I właśnie o to mi chodziło, żeby kupić, kurwa, i przetestować i żeby była moja wina widoczna na, na ekranie, kurwa, i to było widać i w pizdu w szoku jestem jak skurwysyn. Zamienimy sobie, czekaj, odkręcimy w ogóle jakiegoś wariata. No kurwa, dobry demon, dobry demon. Zamienimy tą końcówkę, ja mówiłem o tym na filmie, ale teraz będzie akurat widać, bo mam wkrętarki. Bardzo fajną końcówkę kupiłem, udało mi się kupić, e, która jest płaska. O końcówkach wrócimy. Czekajcie, bit jest jeszcze ok, dobra. Uuu, kurwa, ale czad, ale czad. No i teraz ten wariat, tutaj też przełączymy. Czekaj, tu będzie ta śruba. I tu pierdolniemy sobie na dwójeczkę. Powiem wam, że jak na... Poczekaj. No dobra, no wkręciło, wkręciło, tak? Tylko że tu też cuda na kiju musiałem pomontować. Teraz to odwrócimy i będziemy wkręcać długie. I dwa na raz zobaczymy. Dobra, myślę, że jestem już gotowy. Skonstruowałem coś takiego, że jak będę to popychał, to będzie ok. Spróbujemy zrobić to tak na tym, na takiej e, odległości. To, że jestem sam, to mi trochę utrudnia sprawę. Ja to troszkę wbiję, żeby po prostu nałożyć sobie bity. Tyle o ile. Tak, żeby mi kurwa też wygodnie było. No, to położymy tutaj. I mamy końcówki. No właśnie. O, to kurwa, to nie jest do tego. No, mamy od DeWalta te końcówki, zobaczymy, czy one nie pękną. Będzie mi widać? Będzie. Czekaj, nałożę. Nałożę. Trzy. Akurat fajnie, bo mogę cisnę. Trzy, cztery. Kurwa, źle, no widzisz. Tu coś jest, kurwa, no ja nie umiem. A, bo ja na lewo kręciłem. <laughs> To czekaj jeszcze raz, bo wykręcałem tamte. Dobra, to tyle o ile. Tylko trzeba wykręcić. Ja się kurwa nadaje do testu. Jak do baletu. Ten młotek. Jeszcze mamy chyba chwilę czasu, to będzie gdzieś tu wiem. Tyle o ile.
Dobra. Jeszcze raz. Prawo, prawo. Tu łapiemy, tu łapiemy, tu ściskamy. Trzy, cztery. Kurwa, no za długie te śruby. No puknęło to, po prostu puknęło. Tutaj bite chujowo. Może i nie. Dobra, o co chodzi? Zadowolony jestem ze sprzętu. Całe te testy tych wszystkich kurwa prędkości wkręcania śrub. Tak jak mi pisali w komentarzu, ja też kurwa nie ogarniam tego. Tylko, bo nikt na czas nie zapierdala. Jeszcze nie widziałem też człowieka, żeby kurwa wszedł do domu, znaczy na robotę i kurwa napierdala tymi wkrętami jak zły, nie? Poradziło sobie fajnie w jedną, w drugą, trzecią stronę. Także no powiem wam, że zadowolony jestem. Jestem naprawdę mega zadowolony z tego wariata. I no nie wiedziałem, że ma takie pierdolnięcie. O nim będzie osobny film. Tu tylko tyle o ile, co, <laughs> co gdzie mniej więcej jak wygląda. Dla porównania może jeszcze, bo mamy chwilę. Pokażę wam tego osiemset pięćdziesiąt. Jeszcze jak on by to wkręcał, chociaż już było pokazane kiedyś. To już było pokazane, ale żeby nie było, gdzie te śruby położyłem. Też nie, nie, nie jest zły po prostu. Nie jest zły. Nie wiem, czy się podobało, czy się nie podobało. Eee, Jak coś pytać, ja idę jeść. Standardowo. Dzięki śliczne, buziaki, pana, na razie, cześć, hej.